Niewolski, postać bardzo dziwaczna. Reżyser bez szkoły filmowej, który sześć miesięcy spędził w areszcie na warszawskiej Białołęce. Już po raz drugi w tym roku staje za kamerą. Po serii brutalnych filmów, które osiągnęły średni sukces, tym razem wziął się za komedię. Chcieliśmy zamienić kilka słów z reżyserem na planie, żeby opowiedział nam o swoim nowym filmie.
Dzień dobry, chcielibyśmy zająć chwileczkę. Kilka pytań <laughs> dotyczących filmu.
Nie, no mówiłem, że nie rozmawiam o filmie, no. Denerwujecie mnie takimi akcjami, bo to tak jest Super Express tak robi, no.
Jesteśmy troszeczkę zbliżeni, ale Konrad, porozmawiamy o filmie konkretnie.
Rozmawiać. No mówiłem, że nie będziemy rozmawiać, no. Ale nie rób, bo ci rozjebie kamerę zaraz.
Jedno pytanko.
Nie rób tak, bo ci rozjebie kamerę zaraz, się zdziwisz.
Widocznie sława odbiła młodemu reżyserowi. Trudno się dziwić zdenerwowaniu Niewolskiego, gdyż komedia to bardzo trudny i niewdzięczny gatunek. Podobne wątpliwości co do jakości scenariusza miał Juliusz Machulski, znany producent filmowy, który zjadł zęby na komedii.
Wydaje mi się, że jego specjalnością jest jednak innego rodzaju kino, ale może się, chciałbym się mylić i, i może nas wszystkich zaskoczy tą komedią. Chociaż scenariusz nie był tak obiecujący, jak, jak by się chciało, ale między scenariuszem a realizacją jeszcze jest dużo czasu, upływa. I jeżeli, jeżeli rzeczywiście ma poczucie humoru i, i poczucie robienia komediowych sytuacji, to przekona pewnie nas również tą komedią. Chociaż to jest trudniej. Z jakiegoś powodu no, nie widziałem już dawno dobrej polskiej komedii.
Najzabawniejszy na planie był sam reżyser, który w ciągu dwóch godzin dwukrotnie zmienił czapeczki. Przypominamy tylko, że w Warszawie wczoraj było tylko dwadzieścia dwa stopnie.
Akcja!
Ale wracamy na plan filmowy. I tutaj mała niespodzianka. Na planie spotykamy Marzenę Rogalską, znaną dziennikarkę telewizyjną.
Trudno powiedzieć, że kreowana, bo właśnie dowcip polega na tym, że to mam być ja i to jestem ja, taka troszkę, wiesz, no, bardzo ekspansywna i no to, to jestem ja po prostu i dobrze się czuję w swojej skórze, więc myślę, że jest okej, nie ma żadnego dysonansu. Ta czarownica jest takim, wiesz, zaskoczeniem, ale myślę, że, że w każdej kobiecie jest jakaś taka moc, którą albo wykorzystuje, albo nie. I każda kobieta po trosze jest czarownicą, w tym dobrym znaczeniu.
A w roli męskiej zobaczymy Andrzeja Andrzejewskiego, mało znanego aktora. W filmie wcielił się on w postać kretyna.
Kreuje rolę Pelego. Jest to przyjaciel głównego bohatera. Kompletny kretyn, ale wrażliwy i sympatyczny.
Trudno jest grać kretyna?
W komedii chyba tak. W komedii chyba tak, jak i w życiu. E, no wymaga to takiego e, skupienia i szybkiej reakcji, błyskotliwości na to, co się dzieje w otoczeniu i na, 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 na dialog z partnerem na, na, w czasie sceny. Myślę, że chyba ca-, cały kretynizm wyjdzie też z sytuacji, z tych odzywek, e, z tekstów, jakie Pelemu przychodzą przez gardło.
Filmowców najbardziej zapamiętają jednak mieszkańcy bloku, pod którym kręcono film. Powodów jest kilka.
Przepraszam, ale jestem wkurzony na to wszystko. No dobrze, film filmem, ale <laughs> są pewne reguły, że nie wolno blokować dostępu do garażu. A tutaj tak, jeden, drugi, trzeci. I jak długo?
Po godzinie nie było już śladu po filmowcach. Wesoło na planie, smutno na ekranie, tak mówi stare powiedzenie filmowców. I rzeczywiście na planie filmu Niewolskiego, który miał być komedią, było smętnie i nudno. No, może nie do końca.
Nie rób tak, bo ci rozjebie kamerę zaraz, się zdziwisz.